Dzień dobry. Dzisiaj gościem naszej szkolnej telewizji jest Zosia Dudek, absolwentka naszej szkoły, jeszcze rok temu przewodnicząca samorządu. Dzień dobry, czy raczej cześć.
Dzień dobry, wydaje mi się, że jeszcze jest zbyt oficjalny dla mnie, więc raczej cześć.
Cieszymy się, że zgodziłaś wziąć udział w naszym programie 5 pytań do. Możemy zaczynać?
Możemy.
Jesteś teraz uczennicą 9 liceum w Sosnowcu, czyli Szymborskiej. Czemu wybrałaś tę szkołę? To twój pierwszy wybór?
Tak, był to mój pierwszy wybór, a wybrałam ją ze względu na to, że wiedziałam, że dużo się w niej dzieje. I też był tam profil, który był bardzo blisko mojego serca. No i jakoś tak wyszło, że wylądowałam w tej szkole.
Mijają wprawdzie dopiero 2 miesiące, ale jak tam jest?
No, patrząc na to, że to były 2 miesiące, to mogę i tak powiedzieć, że dużo się w niej działo. Było już bardzo wiele takich dni, na przykład był Dzień Języków Obcych, gdzie na przykład były różne takie kiermasze z różnymi jedzeniami z różnych krajów świata. Też wydaje mi się, że jest bardzo tam sympatycznie też, nauczyciele są wyrozumiali, ale nie wydaje mi się, że jest to to samo, co tutaj w tej szkole było.
Czujesz różnicę między naszą szkołą podstawówką a liceum?
Na pewno czuję różnicę z dojazdem, bo to teraz jak dojeżdżam do mojego liceum jest straszne, bo muszę wstawać godzinę wcześniej niż 10 minut przed lekcjami. To taka różnica jest jedynie może taka, że mam więcej nauki, to jest na pewno i większość dnia spędzam w szkole. Tak to mam może jeden dzień taki luźniejszy, a tak to cały czas jest nauka, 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 nauka.
Co byś poradziła, gdy chodzi o wybór szkoły uczniom klasy ósmej? Tak od siebie z serca.
Tak, od siebie z serca jestem w stanie powiedzieć to, żeby się nie sugerowali tym, gdzie idą z ich znajomi, bo jest to po prostu zły jakby nakierowanie się, bo może coś nie pasować nam do tej szkoły, do której oni idą. I też wydaje mi się, że zazwyczaj powinno się najczęściej brać pod uwagę pierwszą myśl, jaka wpadła nam do głowy. Bo u mnie też była taka sytuacja, że niby tam na początku myślałam o Szymborskiej, ale gdzieś tam ona mi uciekła, gdzieś tam chodziła mi niby po głowie, z tyłu głowy i w końcu jakoś tak wyszło, że jestem w niej.
To jeszcze pytanie o wspomnienia. Jak wspominasz naszą szkołę? O ile wspominasz?
No, naszą szkołę wspominam w bardzo taki przyjemny sposób, bo tutaj tak naprawdę nauczyłam się pisać, liczyć i to jest coś takiego, co teraz wykorzystuję w tej mojej szkole średniej. I też mogę powiedzieć to, że tutaj też bardzo dobrze rozwinęłam swoje jakby umiejętności, na przykład w przemówieniach, bo przez to, że nawoływałam sztandar, też mówiłam bardzo wiele ważnych rzeczy podczas uroczystości. Dzięki temu nauczyłam się też takiej pewności siebie i jestem w stanie teraz wmówić sobie, że mimo tego, że popełniłam błąd, wyszło dobrze. I też w sumie tutaj mam też takich swoich przyjaciół, z którymi do teraz utrzymuję kontakt i jest to dla mnie takie cenne wspomnienia.
To było już ostatnie pytanie, ale tradycyjnie na koniec mamy czas dla naszych gości. Dodasz coś od siebie, coś, o co nie pytałem?
Mogę dodać od siebie to, że bardzo chciałabym pozdrowić nauczycieli, którzy mnie uczyli i nie tylko, którzy teraz też uczą mojego brata. Jestem też pod wrażeniem, jak szkoła się teraz rozwinęła, że wszystko się zmieniło tak naprawdę, odkąd wyszłam z podstawówki. No i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, że znalazłaś dla nas czas. Życzymy Ci powodzenia i do zobaczenia. Dla szkolnej telewizji Mikołaj Żurek.